Siemano, z tej strony Fornal TV, witam was w kolejnym odcinku. Będę testował nowo otwartego kebaba Sahara Kebab na ulicy Gęsiej 3 w Lublinie. Nie ma jeszcze buildu, ciężko ogólnie było trochę trafić, no ale mam nadzieję, że w najbliższym czasie się to zmieni. Moim zamówieniem jest pita mała z mięsem wołowo-baranim, sos mieszany za cenę 15 zł. Oto tak to wygląda. No szczerze mówiąc, za 15 zł trochę w innych lokalach jest dwa razy większe trochę. Pita ogólnie jest w kształcie pieroga. Mam nadzieję, że smaczna i teraz przejdę do konsumpcji kebabowego. <laughs> Za sos? Poczekaj, zastopuj. Ogólnie podsumuję tego owego kebaba. Mięso suche dla mnie jest, sos naprawdę piątkę z plusem dam temu sosowi, bo niby mieszany, ale czuć, że ostry jest bardzo. Surówka w porządku, ale jak to mówią, że kluczowym punktem w kebabie jest mięso, daję temu kebabowi ocenę 5 na 10. Dałbym, może byłaby wyższa ocena, ale dla mnie jest po prostu mięso za suche wołowo-baranie. Może następnym razem kurczaka spróbuję i będzie trochę lepsze. Ale po prostu no, to jest moja ostateczna ocena. Zakończyłem ten odcinek. Byłem w tym nowym kebabie. No i cóż mogę powiedzieć, jeśli się wam spodobał odcinek, łapeczka w górę, subskrypcję. Trzeba wbić 2000 i przegonić widzów. Ale to <laughs> no. No to jak to mówią, nara.